O rany, Tomek! Tomek, przepraszam, ja cię nie zauważyłam. Hej, hej, pokaż. Cały jesteś? Ja pierniczę, złamałam ci nos. Gdzie jest lód? Gdzie ty trzymasz lód?
O, cześć. Matko. Co się stało?
Nic.
Jak nic? Wyglądasz okropnie.
No, to też nie lepiej.
Co, niebezpieczna akcja była.
Tak? Postrzelili cię? Jakoś nie słyszałem.
Nie. Ale podpadłem pewnej podejrzanej osobie. Wiesz dobrze, że praca policjanta jest niebezpieczna.
Mhm. No to możesz liczyć na awans, muszę lecieć.
Nie, nie, czekaj, czekaj, czekaj. Zwierzenie za zwierzenie, co ci się stało?
Ale Julek, ja pracuję w kryminalnych.
Jeszcze nic nie powiem.
Julek, ja pracuję w kryminalnych, obowiązuje mnie tajemnica, tak?
Nic nie powiem.
Dobra, chodź. Gangusy. Rozumiesz?
O, cześć. Przerwa?
Cześć. Nie, tylko szybka herbatka na rozgrzewkę.
Aha. Słyszałeś o Szulcu?
Nie? A co się dzieje?
No, podpadł jakimś gangusom. Depczą po piętach, grożą śmiercią.
Co ty powiesz?
No.
Nie słyszałem, ale to nic nowego w naszej robocie.
No tak, ale jego pobili. A to jest dopiero początek. Potem dopadną żonę, dzieci, sąsiadkę, sąsiada, kumpla, kota, psa.
Poczekaj, poczekaj, Julek. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Z tego co wiem, to <laughs> Szulc nie ma dzieci.
No tak, ale mafia na pewno skrzywdzi kogoś, na kim mu zależy.
A skąd ty to wszystko wiesz?
Szulc mi powiedział. No udaje twardziela, ale boi się jak cholera i wcale mu się nie dziwię.
Kurczę, to jest trochę dziwne, bo Lena nic mi nie wspominała.
No bo może on jej nie chce martwić, no. Ona też może być w niebezpieczeństwie. Pójdę ją ostrzec.
Nie, spokojnie, ja to załatwię.
Słuchaj, ja nie chcę stracić koleżanki.
Ja też nie chcę stracić koleżanki, dlatego na spokojnie z nią porozmawiam, okej?
No ale to trzeba delikatnie.
Tym bardziej.
No dobrze, jak uważasz.
Dobra, załatwię to, okej?
Słyszałam o twoich problemach z gangsterami.
Co?
Białach wie, Juliusz wie, pewnie cała komenda wie, tylko...
A, no tak, Juliusz. No sprzedałem mu bajeczkę o gangusach, a on to pewnie rozniósł na całą komendę.
Wymyśliłeś to?
Mhm.
Ale dlaczego?
Trochę obciach, nie?
No, trochę obciach.